No to jeżeli przeszliśmy już przez morfologię tętniaka i naczynia odchodzące, to jeszcze padło pytanie o lokalizację tętniaków i czy lokalizacja tętniaka wpływa na wybór techniki i czy są lokalizacje, w których nie można wszczepić stentu.
Oczywiście zawsze podchodzimy indywidualnie do pacjenta, zawsze na podstawie badania rezonansu, na podstawie wykonanej bezpośrednio przed zabiegiem angiografii podejmujemy decyzję o sposobie leczenia. W zasadzie nie ma w tej chwili tętniaków, które nie można wyleczyć drogą wewnątrznaczyniową. Każdy tętniak praktycznie jest możliwy w jakimś stopniu do leczenia drogą wewnątrznaczyniową. Oczywiście są tętniaki, w którym to ryzyko jest znacznie wyższe od standardowego, ale nie można powiedzieć, że są tętniaki, w których leczenie wewnątrznaczyniowe jest niemożliwe.
A stenty?
Stenty też praktycznie nadają się do każdego naczynia mózgowego. Oczywiście postęp, który dokonał się w ostatnich latach, jest ogromny. Takim przeciwwskazaniem do wszczepiania stentu może być uczulenie czy oporność na Plavix, na Acard, może być uczulenie na nitynol. Natomiast w większości przypadków leczenie wewnątrznaczyniowe z użyciem stentów jest możliwe.
Tutaj ten temat uczulenia pojawia się wielokrotnie. I znaczy już wracaliśmy do tego tematu na kilku sesjach. Trudny temat, bo pacjenci coraz częściej się pojawiają z rozpoznanym uczuleniem na nikiel, ale my tak do końca nie wiemy, co się wydarzy, jeżeli taki stent wszczepimy u pacjenta. I tutaj też ważne w naszych rozmowach z pacjentami jest takie wyważenie, jaki jest cel tego leczenia, lokalizacja, ryzyko pęknięcia tętniaka, a ryzyko wszczepienia stentu, bo tutaj temat uczuleń na nikiel pojawia się już w kilku pytaniach, więc może jeszcze byśmy troszeczkę podrążyli.
Nie wiemy tak naprawdę. Wiemy, że część pacjentów jest uczulonych na nikiel i są odpowiednie testy skórne, które potrafią ocenić to uczulenie na nikiel, ale tak naprawdę nie wiemy, co wydarzy się w tętnicy u chorego uczulonego na nikiel. Ilość tego niklu w stencie nie jest duża. Oczywiście w stentach typu flow diverter jest znacznie większa niż w stentach takich klasycznych. Natomiast pamiętajcie Państwo, że czasami No, trzeba podjąć to ryzyko. Czego możemy się spodziewać u chorego uczulonego na nikiel? U chorego uczulonego na nikiel, tak myślę, bo nie ma takich badań, możemy się spodziewać zwiększonej proliferacji śródbłonka i możliwych powikłań zakrzepowo-zatorowych związanych z wszczepieniem stentu u chorego uczulonego na nikiel. Natomiast niestety nie mamy alternatywy. Wszystkie stenty, które są produkowane na świecie, mają domieszkę niklu. Nitynol jest najlepszym materiałem, który dotychczas wynaleziono w przypadku stentów wewnątrzczaszkowych. W przypadku stentów obwodowych, w przypadku stentów w leczeniu kardiologicznym są to stenty stalowe, chromowo-kobaltowe, natomiast są to stenty proste, są to stenty sztywne, nie nadające się do leczenia naczyń mózgowych. Takim stentem po prostu kardiologicznym, który jest zbudowany ze stali takiej nierdzewnej czy 118 czy chromowo-kobaltowym, po prostu nie można dotrzeć tak wysoko do naczynia mózgowego, gdyż jest to stent za sztywny, nie jest to stent elastyczny. Także pozostaje nam stenty zbudowane z nitynolu.
Ale w sytuacjach ostrych zagrożenia życia no nikt nie sprawdza, czy dany pacjent z krwawieniem podpajęczynówkowym jest uczulony na nikiel.
Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że prawdopodobnie wszczepiliśmy stenty u chorych, którzy byli uczuleni na nikiel. Nie wiemy, czy u nich nastąpiła jakaś reakcja, czy nie. Natomiast u nas każdy chory jest zawsze analizowany. Każdy chory jest w naszej bazie. Mamy pełną kontrolę. Wszyscy chorzy są u nas badani, kontrolowani i wiemy o wszystkich powikłaniach, prawie o wszystkich oczywiście, które pojawiają się w obserwacji takich chorych. Natomiast oczywiście nie prowadzimy badań prospektywnych pod kątem uczulenia na nikiel.
Czyli jeżeli leczenie tętniaka jest w tym momencie priorytetem i te korzyści są dla pacjenta wyższe, no to mimo wszystko no nie badamy, czy pacjent jest uczulony, tylko taki stent wszczepiamy.
Oczywiście pozostaje jeszcze alternatywa, mówimy o leczeniu ogólnie tętniaka, leczenie alternatywa pod kątem leczenia neurochirurgicznego, czyli otwarcie czaszki i klipsowanie tętniaka, bo klipsy, którym leczymy tętniaka, wykonane są w większości z tytanu. Jest to alternatywa jeszcze dla leczenia drogą wewnątrznaczyniowego.
Zacząłeś mówić o stentach kardiologicznych i też padło takie pytanie, czy to są te same urządzenia, które my stosujemy w mózgu. Już zacząłeś mówić, że nie, a może jakie mają zastosowanie, bo to troszeczkę
Stenty kardiologiczne, tak jak wspomniałem, są zbudowane albo ze stali, albo są to stenty chromowo-kobaltowe. Jest to zdecydowanie prostszy stent. Jest to sztywny stent, który zazwyczaj dostarczamy na balonie. Jest to stent, który ma poszerzyć tętnicę. Natomiast stenty dedykowane do naczyń mózgowych są zdecydowanie bardziej skomplikowane, trudniejsze do implantacji, dostarczane są w mikrocewniku, otwierane w worku przez szyję tętniaka. Są to stenty, które idealnie trzeba dopasować do naczynia o zmiennej średnicy. Są to stenty o wiele bardziej skomplikowane i sam moment wszczepiania tych stentów również jest o wiele bardziej skomplikowany. No też zwróćmy uwagę na cenę, bo stent kardiologiczny jest 50 razy tańszy niż stent taki typu flow diverter, czyli to jest zupełnie inna półka stentów.
Czyli jakby wspólne mają tylko tyle nazwę i troszkę budowę, wygląd, ale zastosowanie zupełnie.
Nazwę, nomenklatura tylko. Zupełnie, zupełnie, no budowa jest zupełnie inna tych stentów, nie? Bo nasze stenty są stenty plecione z 64, tak jak mówiłem o flow diverterze, z 64 drucików nitynolowych, o bardzo skomplikowanej budowie, gdyż mają również te końce, mają flare, czyli otwarte odcinki proksymalne i dystalne, które umożliwiają precyzyjne implantację tych stentów.
Czy flow diverter jest pewniejszy, bezpieczniejszy niż zwykły stent Accero i spiralki?
Wszystko zależy od miejsca wyjścia tętniaków. Nie można tak jednoznacznie odpowiedzieć. Oczywiście, jeżeli mamy tętniak jest zlokalizowany w podziale tętnicy, czyli takim przykładem jest podział tętnicy środkowej mózgu, podział tętnicy podstawnej, to w tym miejscu nie stosujemy stentów typu flow diverter, gdyż zwiększamy znacznie wtedy ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych naczyń odchodzących z podziału. Czyli w takim wypadku zdecydowanie lepszy jest stent typu Leo, typu Accero plus spirale. Nie stosujemy stentów w podziałach tętnic mózgowych w przypadku ważnych naczyń.
To jeszcze pytanie, niech to będzie nasze standardowe pytanie sesji. Czy po embolizacji można latać samolotem? Musi paść. <laughs> Jest zawsze, więc tradycji stanie się zadość, więc padło pytanie o samolot.
Jasne, że można.
Jestem miesiąc po embolizacji, biorę Plavix i Acard. Kiedy można zacząć starać się o dziecko? Pytanie od ginekologa.
Generalnie nie ma przeciwwskazania. Też zwróćmy uwagę, też oczywiście ginekolog się powinien wypowiedzieć, czy stosowanie Plavixu powinno być w pierwszym trymestrze ciąży. Akard oczywiście często stosujemy w przypadku chorych ciężarnych, natomiast Plavix może być takim kontrowersyjnym lekiem z uwagi na większe ryzyko krwawień. Także myślę, że optymalnym takim okresem byłoby odstawienie Plavixu.
No i pewnie tutaj można też dodać, bo nie znamy pacjentki, ale być może jeżeli to jest zaplanowane dziecko, warto wcześniej zrobić kontrolny rezonans i zakończyć etap leczenia tętniaka, a żeby potem się nie stresować i nie denerwować.
Tak.
I jeszcze pytanie, takie częściowo już omówione, o komplikacje leczenia podczas leczenia wewnątrznaczyniowego tętniaków, więc może tak jakieś podsumowanie krótkie.
Więc tak, oczywiście są urządzenia, są ośrodki, które mają większe lub mniejsze doświadczenie. My jesteśmy dużym ośrodkiem. Nie chcę użyć tego słowa, że największym, najlepszym w Polsce, bo jest dużo ośrodków bardzo dobrych, z którymi współpracujemy. Jest ośrodek dobry w Szczecinie, w Warszawie, są ośrodki we Wrocławiu, w Katowicach. W wielu miastach te ośrodki są, które można również polecić z ogromnym doświadczeniem. My wszyscy w Polsce znamy się, jesteśmy zaprzyjaźnieni, prowadzimy często gdzieś tam wymiany naszych doświadczeń. Są oczywiście ośrodki, które robią więcej zabiegów, ośrodki, które robią mniej zabiegów. Stąd może często wynikać doświadczenie danych ośrodków, ale też ryzyko powikłań. I teraz tak, powikłania zdarzają się wszędzie, i w tych ośrodkach dużych, i w tych ośrodkach małych, które mają mniejsze doświadczenie. Natomiast tak, najczęstszymi powikłaniami, które mogą występować, są to powikłania związane z dostępem, czyli może to być na przykład krwawienie w miejscu nakłucia, może to być tętniak rzekomy w miejscu nakłucia tętnicy udowej. Są to powikłania, z którymi sobie łatwo radzimy, ale mogą też występować ciężkie powikłania, jak powikłania zakrzepowo-zatorowe, z którymi zazwyczaj sobie radzimy. One występują w pierwszych minutach po wszczepieniu stentu. Zazwyczaj sobie z nimi dobrze radzimy, mamy odpowiednie przygotowanie farmakologiczne w takim przypadku. Natomiast najcięższymi powikłaniami są powikłania niestety krwotoczne, które się mogą zdarzyć nawet w najlepszych ośrodkach na świecie, w naszych też się niestety zdarzają takie powikłania. Są to powikłania, które często kończą się tragicznie, zwłaszcza u chorych przygotowanych lekami przeciwpłytkowymi.
Zawsze w rozmowie z pacjentem omawiamy sobie czynniki ryzyka, powikłania i pamiętajcie Państwo, że nawet najlepsza metoda z najlepszym sprzętem, w najlepszym ośrodku na świecie może skończyć się tragicznie. Natomiast w zależności od doświadczenia ośrodka te powikłania wahają się od 2 do 5%. Tak bym to powiedział.
Myślałam, że na tym skończymy, ale wrócimy jeszcze chyba ostatnie pytanie, bo może tutaj też byśmy musieli jakoś wyjaśnić bardziej szczegółowo, która grupa pacjentów musi brać leki, myślę, że chodzi o leki przeciwpłytkowe po embolizacji.
Ta grupa pacjentów, u których wszczepiamy stent, flow diverter, to jest grupa chorych, która powinna przyjmować leki przeciwpłytkowe minimum przez 3 miesiące po zabiegu. Po 3 miesiącach odstawiamy klopidogrel, Plavix i terapię kontynuujemy akardem przez minimum 2 lata. Kiedyś uważało się, że akard chory powinien stosować do końca życia, ale według aktualnych badań zalecenia są takie dwuletnie.
Są ośrodki, w których pacjenci po wszczepieniu spiral również dostają akard na miesiąc czy dwa. Nie ma takich sztywnych wytycznych co do stosowania leków przeciwpłytkowych po embolizacji i wiem, że pacjenci się wymieniają doświadczeniami i to się troszeczkę rozjeżdża między ośrodkami. Z czego to wynika?
Ja myślę, że to decyduje zawsze lekarz, który wykonywał leczenie. Jeżeli on ma ryzyko, jeżeli on po zabiegu widzi ryzyko powikłań zakrzepowo-zatorowych, czy to wynikających gdzieś tam powiedzmy czasami z zużytej spirali, czy gdzieś tam wystającej części na przykład spirali do szyi tętniaka, czy na przykład również ze zmian miażdżycowych na przykład u chorego, bo część chorych ma zmiany miażdżycowe przewężające światło tętnicy, często gdzieś po wprowadzeniu cewnika, mikrocewnika może nastąpić skurcz naczyniowy, często naczynia są przewężone, no to wtedy oczywiście lekarz, który wykonuje ten zabieg, on decyduje potem o terapii przeciwpłytkowej w dalszych miesiącach.
Jeszcze jedno pytanie może mam. Czy jeżeli rok po embolizacji tętniaka tętnicy szyjnej wewnętrznej prawej wciąż utrzymuje się anizokoria źrenicy, należy coś z tym robić? W badaniu rezonansu po 6 miesiącach po embolizacji wszystko dobrze.
Myślę, że nie. Pamiętajmy, że tętniaki, zwłaszcza przy odejściu tętnicy łączącej tylnej, czyli na tętnicy szyjnej wewnętrznej przy odejściu tętnicy łączącej tylnej, mogą uciskać na nerw trzeci, czyli powodować objawy w postaci na przykład opadania powieki, poszerzania źrenicy. Są to tętniaki, które mogą uciskać na nerw okoruchowy i dawać takie objawy. Jeżeli tętniak jest całkowicie wyłączony z krążenia, to nie przejmujemy się
To leczenie tętniaka raczej nie poprawi sytuacji okulistycznej, a trzeba też pamiętać, że objawy okulistyczne mogą zupełnie być niezwiązane z obecnością tętniaka, więc warto by się skonsultować jeszcze z okulistą, nie tylko z radiologiem.
z obecnością tętniaka. Z okulistą.
I jeszcze jedno pytanie, chyba takie techniczne bardziej. Trochę skrócę. W stencie z jednej strony mam zwężenie proksymalne, było balonikowanie stentu, kolejna kontrolna angiografia po 2 miesiącach wykazała, że jest delikatne zwężenie, natomiast nic nie było robione, bo jest lepiej niż przed balonikowaniem. Czy jakieś objawy z tego powodu trzeba mieć, czy obawy, czy jeżeli się poprawiło po balonikowaniu, to można być spokojny? Chyba chodzi, no może temat zwężeń w stencie, bo w sumie o tym nie mówiliśmy.
Pamiętajmy, że zwężenia w obrębie stentu mogą wynikać z niepełnego rozprężenia stentu, co się oczywiście czasami zdarza z uwagi na gdzieś tam kręty przebieg naczynia, czy jakieś zagięcia naczynia. Natomiast zwężenia w obrębie stentu najczęściej wynikają ze zwiększonej proliferacji śródbłonka w danym miejscu czy w danej tętnicy. Jest to dość trudny temat. Pamiętajcie Państwo, że w każdym stencie jest to materiał obcy, może dojść do zwężenia. Oczywiście przy prawidłowej terapii przeciwpłytkowej to ryzyko powikłań jest bardzo małe, ale czasami dochodzi do proliferacji zwiększonej śródbłonka i wtedy stosujemy często leczenie sterydami, często angioplastyka, tak jak w przypadku tutaj tej pacjentki zostało zastosowane.
Pacjentki.
Także myślę, że można sobie na pewnym etapie poradzić z tym problemem.
Jeżeli jest poprawa w kolejnych badaniach, to raczej powinno być po kolejnych lepiej, a nie gorzej.
Tak.
Czy przy stentach otwartokomórkowych nie trzeba stosować leków przeciwpłytkowych?
Trzeba stosować leki przeciwpłytkowe po każdym stencie, gdyż są to leki bezpieczne i są to stenty, które zabezpieczają przed powikłaniami zakrzepowo-zatorowymi.
Myślę, że powoli
Są już co prawda stenty produkowane, które pokryte są na przykład heparyną, które według producentów wskazują na konieczność pojedynczej terapii przeciwpłytkowej, tylko na przykład samym Plavixem.
zbliżamy się.
Natomiast na razie nie wymyślono takiego stentu, w przypadku którego nie byłoby konieczności stosowania terapii przeciwpłytkowej.
A teraz zadam pytanie od siebie, które zadaje większość pacjentów, którym tłumaczę techniki, które zastosujemy. To co lepsze, stent czy spirala?
Tak jak powiedzieliśmy sobie, u każdego chorego podchodzimy bardzo indywidualnie. I w przypadku oczywiście tętniaków z wąską szyją, gdzie jest małe ryzyko nawrotu tętniaka, no to lepsze będą spirale. Natomiast w przypadku chorych z tętniakami z szeroką szyją, zwłaszcza tętniakami, które jest zwiększone ryzyko nawrotu, to chętnie stosujemy stent typu flow diverter.
Czyli nie jest to pytanie, co lepsze, tylko do niedawna, znaczy do pojawienia się stentów, niektóre tętniaki po prostu nie mogły być leczone wewnątrznaczyniowo do szerokiej szyi, bo jest taki chyba trochę strach przed stentem, dlatego tak chciałam, żeby to wybrzmiało, że to nic złego.
Tak. Ja myślę, że te współczesne stenty typu flow divertery są ogromnym takim postępem i jest to duży przełom w leczeniu tętniaków naczyń mózgowych. Często mamy, pamiętajcie Państwo, że tętniak powstaje w wyniku defektu w budowie naczynia. Naczynie w tym miejscu jest słabsze, ono nie ma wszystkich włókien kolagenowych, elastycznych. I bardzo często tętniak w danym miejscu, nawet po skutecznej embolizacji, po latach odnawia się. Może powstać tętniak obok, w sąsiedztwie istniejącego już tętniaka. Bardzo często widzimy, że powstają 2-3 tętniaki bezpośrednio zlokalizowane przy sobie. Natomiast wszczepienie takiego stentu flow diverter odbudowuje tą całą tętnicę od środka i uniemożliwia powstawanie kolejnych tętniaków, nawet w przypadku osłabionej ściany w sąsiedztwie. Jest to bardzo skuteczna metoda leczenia na całe życie dla chorego.
Myślę, że możemy zakończyć. Oj, nie, tutaj padło pytanie, ale to jest na inny temat. No nie, no bo tu zaczniemy długą dyskusję. Dlaczego palenie papierosów jest tak szkodliwe? Odsyłam do naszej sesji z początku tego roku, gdzie omawialiśmy bardzo szczegółowo temat palenia papierosów. Myślę, że na dzisiaj kończymy. Zmieściliśmy się prawie w czasie.
Możemy odpowiedzieć na to krótkie pytanie.
Tylko.
Papierosy są oczywiście bardzo dobre, ale dla kogo? Dla firm tytoniowych, dla naszego rządu, bo przecież jest duża akcyza, no i dla lekarzy, którzy głównie żyją z palaczy.
No i <laughs> tym akcentem zakończymy. Oczywiście zapraszam do zadawania pytań. Będę się starała przekazać profesorowi i będziemy wspólnie odpowiadać na Facebooku, na forum. I zapraszam do śledzenia kolejnych aktywności fundacji. Na pewno kolejne sesje jeszcze przed wakacjami się pojawią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.